A, piszczelem przyłożyłem w jeden ze szczebelków. No było już ponad 200, a 200 to już wierzcie mi, całkiem niezły wynik jak na strefę. No i kolejny dzień. <laughs> Ta wyprawa naprawdę jest wyczerpująca. Tym razem Duga Oko Moskwy. Wygląda na to, że zostawiłem baterię albo w miejscu, gdzie mieszkam, albo ewentualnie jeszcze opcja jest, że w kurtce. Kurtkę na całe szczęście mam w samochodzie, czyli no istnieje możliwość, że uda mi się jeszcze dzisiaj uruchomić aparat. Jedna bateria, którą miałem w aparacie, mimo ładowania przez całą noc, okazało się, że nie działa. No dobra, ale wracając do tematu. Oko Moskwy, Duga, antena odbiorcza, która miała na celu obronę Związku Radzieckiego przed wszelkimi możliwymi atakami ze strony amerykańskiej. Dzisiaj właśnie ten obiekt. Nie sądzę, żebym miał ochotę wchodzić na wyższe piętra, ale na pewno spod samej anteny kilka ujęć Wam pokażę. Przynajmniej tutaj, w tym miejscu, na Dudze, jesteście skazani na moją facjatę. No niestety, bateria nie działa, do samochodu ciągle nie chce mi się iść, ale mimo wszystko staram się Wam pokazać ten obiekt. Naprawdę wielki, naprawdę ogromny, naprawdę zaskakujący. W tej chwili teoretycznie wejścia na dużą antenę już nie ma, poobcinane są wszystkie drabinki, wszystkie szczebelki. Natomiast na małą ciągle jeszcze można wejść. Nie wiem, czy wystarczy mi odwagi, sił i chęci przy okazji, aby się tam dostać. No zobaczymy za chwilę. Postanowiłem się przełamać i przynajmniej kawałek wejść na tą antenę. Co prawda to jest ta mała, ale mimo wszystko jednak kosztuje to trochę energii, aby dostać się na górę. Jak na razie czwarte piętro. Ciąg dalszy nastąpi. Nie wiem, na ile wystarczy mi siła przy okazji odwagi. Lecimy dalej. Konstrukcja niesamowicie ciężka, a w dodatku jeszcze zaczyna wiać, także nie wiem, czy będzie mnie słychać. Jestem gdzieś w okolicach 10. poziomu. To już jest widok naprawdę ciekawy. Pomyśleć, że to nie jest nawet połowa, no może połowa anteny, połowa jej wysokości.
Tak czy inaczej, można tu zobaczyć naprawdę wiele. Nie ma możliwości, jako że padła mi bateria od aparatu, nie mam możliwości pokazać Wam, gdzie jest elektrownia. Ona gdzieś tam za moimi plecami w tej chwili jest widoczna, ale pewnie jest to malutki punkcik. Antena naprawdę bardzo wysoka, bardzo solidnej konstrukcji. Ktoś powiedział, że niedługo pewnie się zawali. Moim zdaniem nie zawali się jeszcze przynajmniej przez co najmniej kilkanaście lat. Dobra, wieje, porozglądajmy się i zaraz spadamy na dół. Na tym poziomie, na antenie, właściwie w jej tej części, w której jestem, są takie specjalne platformy, którymi można chodzić między poszczególnymi przęsłami. No i oczywiście drabinki, którymi przemieszczamy się do góry. Problem z anteną, a właściwie z drabinkami jest taki, że tak naprawdę wchodzi się na rękach. To ręce mają największe obciążenie. W związku z tym osoby, które no, nie dysponują zbyt dobrą kondycją, będą miały problemy z wejściem na górę. Ale sami zobaczcie, taki gigant, on nas zobowiązuje, by przynajmniej spróbować, przynajmniej kawałek wejść na górę. Swoją drogą, wierzcie mi, na filmie tego zupełnie nie widać. To jest tak ogromny budynek, <laughs> to jest tak ogromna konstrukcja, że wchodzenie tutaj zajmuje raz całkiem sporo czasu, druga rzecz, naprawdę sporo energii, no i myślę sobie, że również odwagi albo głupoty. Nie jest to łatwe zadanie, ale spróbujemy. Trzeba jakoś zejść, prawda? Nie wiedziałem, że tak się stanie. Piszczelem przyłożyłem w jeden ze szczebelków, właściwie w sam moment, jak tylko próbowałem wejść na antenę. Tak czy inaczej, drodzy moi, wyczyn niezbyt wielki. O, doszedłem gdzieś do okolicy 10. piętra. Trudno powiedzieć w tej chwili, a nie chce mi się do końca liczyć. Jak sami widzicie, antena jest naprawdę wielka i zabawy daje dużo. No, Duga daje generalnie dużo zabawy. O tym trzeba pamiętać.
W większości wydaje się, że Duga to tak naprawdę tylko i wyłącznie antena, ale poza anteną moim zdaniem dużo ciekawszym miejscem jest osiedle, można tak powiedzieć. Takie małe miasto, w którym mieszkali żołnierze radzieccy, ci, którzy pracowali przy obsłudze anteny Duga. Jest tutaj kilka bloków, jest tutaj hala sportowa, jest tutaj również kinoteatr. Miejsce magiczne wręcz, bo nieuczęszczane. Tak jak mówię, większość wycieczek jeździ tylko i wyłącznie na antenę, do anteny, natomiast tutaj zagląda zupełnie przez przypadek. W tym miejscu również, nie wiem, czy mogę o tym powiedzieć, często swoje bazy wypadowe organizują stalkerzy. Miałem możliwość zobaczenia kilku pokoi, kilku pomieszczeń, gdzie tacy stalkerzy nocowali, bytowali. Duga, Duga 2 dokładnie i bloki, w których mieszkali żołnierze. Na całe szczęście okazało się, że <laughs> jednak mam baterię. No i mogę kontynuować wyjazd do Czarnobyla, pokazując Wam wszystko, co tylko można tutaj pokazać. Miejsce o tyle ciekawe, że nie przyjeżdżają tutaj wycieczki. Kolejne zresztą miejsce, do którego wycieczki nie przyjeżdżają. Nie ma tu tłumów, wręcz przeciwnie, jest raczej spokojnie. Jest za to bardzo dużo metalu. Rosoha, czyli składowisko przede wszystkim pojazdów, samochodów różnego rodzaju, i tych mniejszych, i tych większych, naczepy, ziły. Jest tego tutaj naprawdę bardzo, bardzo duża ilość. Całe góry aut, co zresztą zobaczycie za chwilę. Kilka z nich nawet jest uznawana za hotspoty, czyli za punkty, w których promieniowanie jest całkiem wysokie. Zobaczcie.
No właśnie, w takich miejscach wręcz nieodzowną rzeczą staje się takie małe urządzenie. Piszczące, pikające, wydające bardzo dziwne dźwięki. To urządzenie nazywa się dozymetr. Dzięki niemu wiemy tak naprawdę, w którym miejscu w strefie jest niebezpiecznie. Dzięki temu urządzeniu możemy określić poziom skażenia, poziom napromieniowania danych elementów. Jak sami widzieliście, są elementy, dosłownie elementy samochodów. Podchodząc do samego auta, skażenie było w okolicach 0,30, 0,40 mikrosiewertów. Po przyłożeniu do gąsienicy pojazdu no było już ponad 200, a 200 to już wierzcie mi, całkiem niezły wynik jak na strefę.